Cześć, z tej strony deimaginator z kanału nagranitv. Dziś mamy dla was coś ciekawego. Mamy dla was recenzję i trochę off-topu na temat Resident Evil dwa Remake. To jest remake'u tego samego tytułu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku gry firmy Capcom, ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę pod tym filmikiem, subskrybować nasz kanał, naciśnijcie dzwoneczek, będziecie dostawali powiadomienia na temat nowych materiałów na naszym kanale. Będzie tego naprawdę bardzo dużo, bardzo ciekawie i naprawdę bardzo gorąco zachęcam do subskrybowania. A teraz koniec autoreklamy, przechodzimy do materiału, którego ma dotyczyć ten filmik, czyli gra Resident Evil dwa Remake, w którym wcielamy się w dwójkę bohaterów, którzy mają za zadanie, kolokwialnie mówiąc, uratować świat przed spiskiem wielkiej korporacji Umbrella. Zaczynamy od podstawowej rzeczy, czyli ekwipunku. W grze mamy dostęp do kilku typów oręża, gdzie podstawowym jest pistolet. Oczywiście tą broń możemy w pewnym stopniu modyfikować, jednak w niewielkim stopniu i tylko jeśli uda nam się znaleźć te modyfikacje. Zapisów stanu gry możemy dokonywać przy użyciu maszyn do pisania, które są umieszczone w konkretnych miejscach na mapie. Miejsce w ekwipunku mamy dość ograniczone, jednak dochodzi nam tutaj skrzynia, która jest najczęściej w safe house'ach, w których możemy bez limitu przechowywać dodatkowe przedmioty, a sam ekwipunek możemy rozszerzać przy użyciu dodatkowych modyfikacji. Teraz walka. A tak mianowicie zaczniemy od bossów. W tej grze mamy dwóch bossów. Jeden mniej irytujący, teoretycznie trudniejszy, dość epizodyczny, o ile bossa można nazwać epizodycznym, wiadomo. Występuje parę razy, walka na ogół jest dość ciężka, ale to by było tyle, jeśli o niego chodzi. Pojawia się parę razy, to wszystko. Drugi boss jest z nami cały czas, jest o wiele bardziej irytujący, ale jest też o wiele prostszy. A przynajmniej do czasu ostatecznej potyczki z tym bossem. Mowa o misterze Xie. Szkoda, że tego nie mogę pokazać wam tutaj na filmiku, ale naprawdę cały czas słychać kroki, kiedy za tobą chodzi. Nie wiesz, czy nie wyskoczy zaraz za ściany. I w takiej sytuacji walka jest dość prosta, tak jak mówiłem, trzeba go po prostu zneutralizować, można się przed nim schować, można uciec i liczyć po prostu, że przestanie nas szukać. Niemniej jednak jego kroki towarzyszą nam naprawdę przez całą grę. I to wzmaga takie uczucie paranoi. Gra jest ogólnie świetna, ma mega zrobiony klimat, ta ciemność, oświetlanie sobie drogi latarką, w każdej chwili może na nas przez okno wyskoczyć jakiś zombie. Wiadomo, jeśli nie chcemy się z nim gryźć, gra nam daje możliwość jakiejś dodatkowej obrony, jeśli mamy czym. Jednak każdy głośniejszy dźwięk może nam ściągnąć na plec oczywiście pana Exa i on nam będzie się starał uprzykrzyć tę rozgrywkę i będziemy musieli nie dość, że przed nim uciekać, to jeszcze będziemy musieli uważać na otoczenie, które też będzie się starało nas zabić przez całą grę. I to moim zdaniem jest mega zajebiste rozwiązanie w tym wypadku, bo stwarza nam takie naprawdę realne zagrożenie w trakcie całej gry i musimy cały czas z tyłu głowy mieć tego gościa, że on może w każdej chwili wyjść za jakieś drzwi.
Sama grafika w tej grze jest naprawdę mega fajnie zrobiona i też trzeba pamiętać, że Resident Evil dwa Remake ma zablokowaną możliwość streamingu i nagrywania wideo, jeśli ma się włączone H D R i cztery K, więc grafika w tym filmiku jest jeszcze dodatkowo zaniżona, więc ona będzie jeszcze o wiele lepiej wyglądała. Do tego dochodzi nam dość ciekawa historia, które razem, jak się je zespoli, stwarzają coś naprawdę niesamowitego i moim zdaniem naprawdę wartego zagłębienia się w ten świat i w tę historię. Naprawdę bardzo polecam. I to by było tyle, jeśli chodzi o tą recenzję. Bardzo dziękuję za uwagę. Dawajcie łapki w górę, jak wam się podoba, komentujcie, piszcie w komentarzach, co sądzicie, czy chcecie więcej takich materiałów. E, subskrybujcie nasz kanał nagranitv. Tam wkrótce pojawi się więcej takich materiałów jak ten. Dzięki wielkie.